W Działoszynie poczuli już zapach świąt. Tegoroczny świąteczny kiermasz twórczości artystycznej zgromadził sporo gości. Tym razem mogli oni nie tylko kupić ręcznie robione ozdoby bożonarodzeniowe, ale także obejrzeć jasełka i wysłuchać pięknych świątecznych koncertów. Kiermasz odbył się piętnastego grudnia w Miejsko-Gminnym Domu Kultury w Działoszynie. Tam też miały miejsce występy różnych grup wiekowych. Na scenie zaprezentowały się zarówno przedszkolaki, jak i starsza młodzież.
Spotykamy się dzisiaj już po raz drugi na świątecznym kiermaszu twórczości artystycznej. Imprezę dzisiejszą stanowi koncert placówek oświatowych z terenu miasta i gminy Działoszyn, dwóch placówek opiekuńczo-wychowawczych oraz na holu towarzyszy kiermasz twórczości artystycznej, którego uczestnikami są lokalne stowarzyszenia działające na terenie miasta i gminy Działoszyn, indywidualni artyści oraz placówki oświatowo-wychowawcze. Z ogromną pomocą służy nam tutaj dział promocji Urzędu Miasta i Gminy Działoszyn oraz wsparcia finansowego udzieliła lokalna grupa działania Kraina Wielkiego Łuku Warty. Zresztą po raz drugi, bo w roku ubiegłym również, również nam udzieliła takiego wsparcia i przyznam się, że bez ich pomocy nie byłoby może możliwe zorganizowanie imprezy z tak dużym rozmachem.
Na kolorowych stoiskach można było znaleźć świąteczne cudeńka, ręcznie robione przez wiele zimowych wieczorów. Były kartki świąteczne, choinki, bombki, bałwanki, aniołki, jemioła i inne ozdoby świąteczne. Nie zabrakło także świątecznych smakołyków. Na kiermaszu można było spróbować pysznych ciast, pierników, a nawet pierogów z kapustą i grzybami. Każdy znalazł coś dla siebie. Co panie przygotowały na dzisiejszy kiermasz?
Stroiki świąteczne, drzewka, a przede wszystkim pierogi pyszne z kapustą i z grzybami.
Makaron domowy.
Tutaj, jak już koleżanka wspomniała, przygotowałyśmy przepiękne ozdoby, zrobiłyśmy swojski makaron, pierogi z kapustą i z grzybami wigilijne, ciasto marchwiak, pierniczki, ciasteczka. Pierożki mają dużą popularność, dosyć dobrze nam się sprzedają. Na ten czas już nam brakło mrożonych i jeszcze są tylko gotowane tutaj do spróbowania.
U nas można kupić wszystko. Poświeczniki, po serduszka robione z wikliny ręcznej, pudełka robione ręcznie, aniołki z masy solnej, maskotki, choinki. Wszystko wykonuje to Stowarzyszenie Wierzchlesiaki.
No.
No my jak corocznie, bo to już drugi raz, drugi rok uczestniczymy w jarmarku bożonarodzeniowym na terenie gminy Działoszyn, ale oferujemy przenajróżniejsze przepisy kulinarne. Mamy tutaj mapę całego obszaru. Oczywiście wspieramy imprezę finansowo, też doda- dokładamy swój jakby grosik. I prezentujemy, wspieramy nasze stowarzyszenia, bo część jest z terenu gminy Działoszyn, ale też są zaproszone przyjezdne stowarzyszenia, które też należą do lokalnej grupy działania.
No i jest jarmark bożonarodzeniowy, dlatego też my chcemy już wprowadzić ten klimat. Postanowiliśmy tutaj wspólnie z pracownikami biura, żeby jeszcze bardziej podkreślić tą magię świąt, to dziewczyny występują w pięknych strojach. No i myślę, że te stroje zostaną na przyszłość i będziemy się prezentować jeszcze co rok w każdy ten magiczny czas.
Po raz pierwszy jestem na e, przedstawieniu prezentacji swojego rękodzieła. Wi- Jak widać, kwiaty są w stu procentach robione ręcznie, więc każdy z nich jest niepowtarzalny. Ciężko dostać w sklepie, więc jest okazja do pokazania, co idzie zrobić w wolnym czasie.
Jak długo przygotowuje Pani jeden taki bukiecik? Ile to zajmuje?
Y, Wszystko zależy od bukietu. Mm, Na przykład y, te bombeczki są bardzo czasochłonne. W granicach dwóch do trzech dni się jedną robi, a takie bukieciki, no powiedzmy, że dwie trzy godzinki jest gotowe. Ceny są bardzo zróżnicowane. Od y, przykładowo takie mamy wiązaneczki w granicach trzydziestu złotych. Wszystko w zależności od tego, jaki rodzaj kwiatów.
To jest moje rękodzieło, bombki malowane w aniołki brokatem i lakierowane potem, a także aniołki z tkaniny wycinane, plus, plus gwiazdki, śnieżynki robione na szydełku albo wycinane renifery z filcu. Do zawieszenia. Ptaszki. Tak.
Reprezentujemy Stowarzyszenie Rozwoju Wsi Sadowiec Sadowianie. Jesteśmy na takim po jarmarku już trzeci raz. No, swoje tutaj mamy wyroby, to są ciasta, ciasteczka, różne babeczki, stroiki, takie boże, bożonarodzeniowe przysmaki, że tak powiem, i tradycyjne choinki, które zawsze są, się wiążą ze świętem Bożego Narodzenia.
Ja jeszcze pani zapytam o to, czy pani prezes tylko mówi, co macie robić, kieruje wami, steruje, czy też zakasa rękawy i razem z wami przygotowuje te świąteczne wypieki.
Oj, przepraszam, pani prezes przede wszystkim zakasa rękawy i mówi, co mamy robić i robi sama. Zaczyna sama robić i my robimy razem z nią. Także jest bardzo wesoło, bardzo miło i cieszymy się, oby jak najwięcej było takich jarmarków, moglibyśmy uczestniczyć w tych jarmarkach, robić te wspólne wypieki, bo jest naprawdę bardzo przyjemnie wtedy.
Ja upiekłam sernik i zaurę. Taki placek, no.
Dlaczego on jest najsmaczniejszy?
No bo ja piekłam, nie? <laughs> To musi być.
Różne ozdoby są przygotowane przez rodziców wraz z gronem pedagogicznym. Mamy do zaoferowania różne śliczne choinki, pierniczki własnej roboty, no aniołki, choinki z makaronu, z szyszek.
Przygotowałyśmy we własnym zakresie te piękne stroiki, ponieważ mieliśmy nawet zorganizowane szkolenie w tym zakresie. I ciasta to też jest wyrób naszej roboty.
Piernik z polewą czekoladową, posypany wiórkami, a przełożone jest kremem, też nie z torebki, tylko własnej roboty. Warto spróbować także, a jeszcze są wiórki namoczane w alkoholu <laughs> w środku. No i no, starałam się jak mogłam, chyba smakuje.
Te ozdoby przygotowywali nasi podopieczni, uczestnicy. Oczywiście robili je sami, ale też niektórzy, którzy mają pewne trudności, tak, z pomocą terapeutów.
Wiem, że często was można spotkać z tymi właśnie ręcznymi pracami. Raz one dotyczą świąt, raz jakichś innych okoliczności. Jak często was można spotkać i gdzie, oprócz tego jarmarku?
W takim kiermaszu bierzemy udział drugi raz, jeżeli chodzi o święta Bożego Narodzenia, ale również bierzemy udział w różnego rodzaju konkursach organizowanych przez różne inne środowiskowe domy samopomocy. Święta Bożego Narodzenia z, udało nam się sprzedać naprawdę dosyć dużo ozdób wykonanych przez naszych uczestników.
No, wystawiamy nasze wyroby naszej młodzieży, młodzieży dorosłych osób niepełnosprawnych, którzy przez dłuższy okres czasu, dajmy na to trzy miesiące, przygotowują się do takiego właśnie kiermaszu świątecznego.
Na tym kiermaszu są i stroiki, i takie różnego rodzaju wianki, które można zawiesić na, na drzwiach, i różnego rodzaju obrazy, i figurki, no wszystkiego od wyboru do koloru.
Na pewno mnóstwo pracy włożonej tutaj jest w jej.
Dużo.
Przez osoby niepełnosprawne, tym bardziej trzeba to podkreślić.
Tak, tak.
Jeden stroik robimy około jednej godziny, także żeby tego zrobić dużo, to trzeba dużo, dużo czasu poświęcić. No cztery, pięć stroików dziennie, młodzież robi wszystkie gotowe komplety, wszystko, połowa z wykonanych prac jest robiona ręcznie.
Kwiaty, korale.
I to wszystko ręcznie robione, tak?
Wszystko ręcznie robione, szydełkiem, igłą.
I jak dużo czasu zajmuje Państwu zrobienie bukietu?
Bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu, bo to jest pracochłonne.
Bardzo.
Mamy wiele rzeczy robionych własnoręcznie, ze steropianu, czy też pierniki, sianko, jemiołę.
Na naszym stoisku znajdują się bombki, aniołki, choinki wykonane przez nasze dzieci na zajęciach różnego rodzaju, plastyka na świetlicy, bądź też w domach robiły i przynosiły.
Chyba macie dobrego nauczyciela plastyka, bo te kartki są naprawdę przepiękne, bardzo dokładne, bardzo ładnie zrobione.
To jest dzieło naszej koleżanki.
Robię właśnie takie ręcznie robione kartki świąteczne. Y, Tutaj mamy taki nowy motyw trzy D. Tak,
I wszystkie elementy robi pani sama?
tak, wszystko wycinam sama, później dorysowuję tu kredkami różne.
No, jak tylko pamiętam, to nasze dzieci brały udział w tego rodzaju konkursach i zawsze i już z biegiem czasu to potrzebujemy już coraz mniej tego czasu na przygotowanie tych rzeczy, ponieważ mam bardzo zdolną młodzież, y, zaangażowaną i rodziców też y, wspaniale współpracujących z naszą szkołą, także dwa tygodnie wystarczyło, żeby przygotować tę wystawę.
No niestety te rzeczy, które najbardziej mi się podobały, już zostały sprzedane. To były choinki wykonane z piórek i z makaronu. No niestety już poszły w pierwszym rzędzie.
Przedstawiamy pracę naszych wspaniałych dzieciaków oraz ich rodziców, które corocznie przygotowują wspaniałe upominki, stroiki, choinki, pieką właśnie ciasta na tą uroczystość. Już praktycznie od wczesnej jesieni przygotowania trwają, ponieważ czekamy na tą chwilę z radością, by dzielić się innymi właśnie tym, co mamy.
Ja jestem mamą sześciolatki, która uczęszcza do przedszkola publicznego numer jeden Bajka w Działoszynie.
Piekę właśnie ciasteczka, już chyba drugi, drugi rok z kolei właśnie. To są ciasteczka owsiane, pieczone na masełku, osiem, także one są po prostu zd- bardzo zdrowe. Te prace, które tutaj są przedstawione z tej strony, z prawej strony, są wykonane przeze mnie. Ja je szyję i dzięki namowom pani dyrektor w tamtym roku pokazałam się po raz pierwszy z tym, co robię. No i z powodzeniem, że tak powiem.
Czyli czasem dobrze mieć takiego przedszkolaka, bo on też napędza do jakiegoś tam działania.
Ona się, ona się pochwaliła, że mama, mama jest szyjanką, nie krawcową, <laughs> tylko szyjanką. I, I właśnie tak się zaczęła moja przygoda z szyciem. Przez
To życzymy dużego zainteresowania stoiskiem. A jak dzieciaki przeżywają święta zazwyczaj? Już dostały prezenty od świętego Mikołaja?
Od Mikołaja dostały, a
A pod choinkę też się coś szykuje, czy nie? Proszę nam zdradzić.
to znaczy pod choinkę co roku takie większe prezenty. Na Mikołaja to takie, jakie Mikołaj przyniesie. Jak, jak są grzeczne, to większe, jak są niegrzeczne, to mniejsze.
Y, Dzisiaj właśnie przybyliśmy do kina, żeby przedstawić y, takie nasze krótkie przedstawienie jasełkowe, y, opowieść y, o Betlejem, to co się wydarzyło dawno temu. Także właśnie tutaj koło mnie stoją nasi dzielni aktorzy, którzy są już przygotowani, ubrani do występu i myślimy, że występ bardzo fajnie y, wyjdzie nam i, i, i będą wszyscy zadowoleni.
Będziemy występować. Klaudiusz mam na imię.
No, występować, ale co? Kogo grasz?
W Anioła.
Pochodzę tutaj z Działoszyna i ten, jestem pasterzem i ten będę mówił ten wiersz.
Chęcią będę występować na jasełkach. Cieszę się, że jestem aniołem, gram tą rolę.
Od kilku dobrych lat organizujemy wspólnie z rodzicami oraz uczniami pieczenie pierniczków. To jest już taka nasza tradycja, bo to już jest któryś raz z rzędu. Akcja ta cieszy się zawsze dużym powodzeniem i rodzice chętnie pomagają nam, uczniowie również. To jest efekt naszych starań, efekt naszej pracy. Myślę, że pyszne. Najważniejsze to, że naturalnych składników używamy, że robione są wszystkie przez naszych uczniów, pomagają mamy, my nadzorujemy pracę. Proponuję się poczęstować.
Ze świątecznym pozdrowieniem z Działoszyna Sławek Reich.